Witam Cię serdecznie. Dzisiaj się chcę z Tobą podzielić jednym z aspektów, dlaczego wybrałam właśnie działanie w firmie networkowej. Mianowicie chodzi o dochód pasywny. Oczywiście to jest jeden z aspektów, bo tych aspektów jest dużo, ale dzisiaj skupię się na dochodzie pasywnym. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj jest bardzo dobry dzień. Dzisiaj jest akurat w mojej firmie networkowej dzień wypłat i to bardzo dobrze obrazuje, dlaczego ten dochód pasywny jest taki istotny, przynajmniej dla mnie. Mianowicie, na co dzień jeszcze jestem czynna zawodowo, związana jestem z firmą, dla której wykonuję pewne zadania, czynności, jesteśmy umówieni i tak się złożyło, że w miesiącu wrześniu połowę miesiąca byłam na wakacjach. Tak, byłam na wakacjach, w związku z tym połowę miesiąca nie pracowałam, nie wykonywałam żadnych zadań. No i logiczne, jeżeli nie wykonałam żadnych zadań, jeżeli, jeżeli moja praca nie przyniosła efektów, no to słuchajcie, no bo mnie nie było w pracy, to ja dostałam pół wynagrodzenia i to jest logiczne i to jest fair i to jest jak najbardziej tak. Natomiast jeśli chodzi o firmę networkową, mimo że dwa tygodnie byłam na wakacjach i właściwie nie zajmowałam się biznesem, nie prowadziłam zespołu, nie prowadziłam jakichś spotkań, nie, nie skupiałam się totalnie na, na biznesie, to i tak licznik, że tak powiem, był, bił w raporcie finansowym, pojawiały się dzień w dzień pieniądze, ponieważ dochód pasywny jest to taki dochód, który za jakąś wypełnioną pracę przez jakiś czas, czy mówimy, że raz wykonane zadanie, masz dochód już yy, stały, tak? On, on po prostu już jest. Bo to tak jest, słuchajcie, jeżeli chodzi o porównanie dochód aktywny, dochód pasywny, żebyś zrozumiał, w czym rzecz. Dochód aktywny to taki, taki dochód, który za konkretną pracę otrzymujesz wynagrodzenie. Na przykład jesteś nauczycielem, powiedzmy, języka obcego. Masz wysokość Twojego wynagrodzenia zależy od ilości klientów, prze, prze, przeprowadzonych lekcji, czyli pracujesz, masz lekcję, masz wynagrodzenie. Co się dzieje w momencie, kiedy masz urlop, odpoczywasz albo czego Ci nie życzę, absolutnie jesteś chory, no nie prowadzisz lekcji, to i nie masz wynagrodzenia za to. I to jest właśnie dochód aktywny, który zależy od konkretnych zadań, które wykonujesz, czynności za to Ci płacą. Dochód pasywny to z kolei jest taki dochód, który zostaje Ci wypłacany nawet jak nic nie robisz, nawet jak śpisz, <laughs> ponieważ już przez jakiś czas wykonałeś taką czynność i to jest właśnie idealny przykład, jeśli chodzi o pracę w networku i to jest, to jest główny powód, dla, dla, dla którego pracuję w networku, po to właśnie, żeby sobie wypracować dochód pasywny, żeby móc pojechać na wakacje, a tutaj dzień w dzień, dzień w dzień w rachunku finansowym, w, moich, w moim raporcie finansowym te pieniądze przybywają, bo ja po prostu kiedyś tą robotę zrobiłam. Robię zresztą ją dalej, no bo Mam swoje cele, każdy ma jakieś tam swoje cele, po to chociażby, żeby lepiej żyć na emeryturze, żeby sobie dzisiaj wypracować, żeby na tej emeryturze ten dochód pasywny był tak duży, żebym mogła yy, po prostu żyć po swojemu, tak jak sobie marzę. Pewnie dzisiaj w ogóle totalnie nie myślisz o dochodzie pasywnym, pewnie myślisz sobie, jestem zdrowy, wszystko mogę, wszystko potrafię, zarobię, fantastycznie, jesteś na etacie, gratuluję Ci, bo to jest swego rodzaju stabilizacja, aczkolwiek już wielokrotnie się w życiu przekonałam, że, że wcale etat nie musi być, nie musi oznaczać stabilizacji, ma swoje plusy i minusy i każdy jak najbardziej bierze dla siebie to, co najlepsze. Natomiast jeśli chodzi o dochód pasywny, to Ty sam możesz na to wpłynąć, ponieważ możesz to dokładnie jak ja, jako dodatkowe zajęcie tutaj sobie dla siebie wypracować, po to właśnie, żeby pojechać na wakacje na dwa tygodnie i żeby mieć ekstra wynagrodzenie nawet wtedy, kiedy odpoczywasz. Dochód pasywny to jest taki dochód, który przynosi Ci pieniądze nawet wtedy, kiedy śpisz. Co Ty na to? <laughs> Jest, są takie możliwości i to są rzeczywiście legalne firmy, legalny zarobek, absolutnie nie ma tutaj żadnych podtekstów, oszustw i, i tak jakby Ci się wydawało. Takie rzeczy się dzieją i w Polsce, i fantastyczni ludzie prowadzą firmy właśnie networkowe, M L M-owe, gdzie dochód pasywny można wyrobić i to już bardzo szybko, w kilka miesięcy. Także zachęcam Cię do tego, żeby się zainteresować tematem, dochodem pasywnym, wybrać fir- firmę networkową, wybrać lidera, który Ciebie poprowadzi po to, żeby chociażby pojechać na wakacje i pieniądze, żeby Ci biły na Twoim <laughs> rachunku. Pozdrawiam Cię ciepło, trzymaj się. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Ci różnicę między dochodem aktywnym i pasywnym i że warto inwestować w siebie i swoją przyszłość. Cześć, pozdrawiam Cię serdecznie.